Hej! Dzisiejszy film kieruję dla osób y, troszkę nieśmiałych, nawet bardzo nieśmiałych, które po prostu mają problem z podejściem do kobiety, z, z tym, żeby sobie zagadać do jakiejś pięknej kobiety, która im się na maksa spodoba. Dlaczego kieruję do nich ten film? Ponieważ być może mogą nie wiedzieć o tym, że ważną rzeczą jest ich środowisko, w którym przebywają. Czyli jeżeli on jest bardzo, bardzo nieśmiały i ma czterech kolegów, którzy są jeszcze bardziej nieśmiali, to bardzo będzie ciężko to <laughs> zmienić i ci koledzy ciągle będą go ciągnąć w dół. Ale wyobraźmy sobie taką samą sytuację, że ten nieśmiały chłopak, bardzo nieśmiały, który nie potrafi podejść do kobiety, ma czterech kolegów, którzy są po prostu asami podrywu. Non-stop spotykają się z nowymi kobietami, non-stop przyprowadzają nowe kobiety i nie mają z tym po prostu żadnego problemu. Ten temat to jest dla nich, <laughs> to jest ich najwspanialszy temat życia, czyli po prostu kobiety. Wiecie, co z tym chłopakiem się stanie po kilku miesięcy, kilku miesięcy, kilku <laughs> miesiącach przebywania z tymi panami? Duża, duża zmiana. Bo jeżeli się napatrzysz na to, wbrew pozorom, jakie to jest łatwe, podejście do kobiety, poderwanie jej, spotkanie się z nią i spędzenie cudownych chwil po twojej i po jej stronie. I gdy zobaczysz to setki razy na podstawie swoich kolegów, to będzie dla niego, dla ciebie fajnym ćwiczeniem, które pomoże ci przełamać twój strach i twoje niezdecydowanie w podejściu do kobiet. Jednak gdybyś miał jeszcze większe jakieś pytania lub czegoś by ci tam brakowało, zapraszam cię na, na moje szkolenie. Na dole jest link do moich szkoleń. Akademia myślnik D M kropka P L. Zmień swoje środowisko, jeżeli jesteś nieśmiałym facetem. Hej!